Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marian Swacha, Drzewo. W punkcie przecięcia się stron ziemi stanęło pewnie w starych wiekach. Wyniosłość swoją trzyma prosto, jak prosty bywa los człowieka. Czasami mgłami się zasłania lub topi w słońca się powodzi, wszystko spokojnie to przyjmuje. Jak ktoś, kto z losem się pogodził. Ptakom i wiatrom czasem śpiewa ciche, najcichsze kołysanki, dlatego zewsząd lgną do niego, tak jak kochanek do kochanki. Wbrew drwalom, burzom i pożarom trwa wciąż w uporze swego trwania, świeci przykładem tym, co chcą być. Jest wzorem do naśladowania. Przyszedł tu człowiek, pod drzewem legł, w wyniosłość prostą wtopił oczy. W splotach gałęzi zdało mu się, że obraz życia się przetoczył. W myślach z swym losem się pogodził. Spokojnie czeka dni kolejnych, jak drzewo to obojętny, czy dni zamglonych, czy słońca pełnych. Pamięcią wraca w tamte lata, kiedy z kochanką tutaj bywał, gdy do snu drzewo im szumiało, ptaki śpiewały, wiatr przygrywał. Wie, że już droga przed nim krótka, lecz sercem chciałby minąć miarę, na przekór burzom i pożarom chce trwać, jak trwa to drzewo stare. Przeminął czas i człowiek powstał i poszedł hen drogami swymi i tylko drzewo pozostało w punkcie przecięcia się stron ziemi. Czytał Bogdan Dmowski.